Classico è uno dei prodotti naturalmente che danno una forte immagine dell'identità vitivicolae trentina.
Dzisiaj z nami jest czterech największych producentów win z Trydentu. Między innymi też firma Ferrari, która produkuje swoje wino musujące, które słynie na całym świecie.
Poi le, le varietà del, del vino, le qualità organolettiche saranno naturalmente illustrate da parte del nostro sommelier. Quello che io voglio dire, il Trentino dal punto di vista viticolo presenta non tanto in quantità prodotti, ma in termini qualitativi che sono fortemente apprezzati da parte del consumatore, un consumatore oggi molto attento.
O winach będzie mówił nasz sommelier. Ja chciałbym tu podkreślić, że Trentino ma swoją produkcję pod względem jakościowym niż ilościowym i właśnie do jakości zwracają, na jakość zwracają uwagę coraz bardziej wymagający klienci, konsumenci.
Brevemente anche un'introduzione sulle nostre tre varietà autoctone, che
Więc krótkie wprowadzenie do naszych szczepów autochtonicznych.
due vini molto tipici, molto rappresentativi, il Trento D O C e il Müller-Thurgau, che trova la miglior collocazione in Italia,
Mamy dwa wina bardzo charakterystyczne dla regionu, Trento D O C i Thurgau Müller.
e la nostra famosa grappa, l'unico distillato.
I nasza sławna Grappa.
Nella degustazione di oggi <clears throat> presenteremo quattro aziende molto importanti.
Dzisiaj przedstawimy Państwu cztery firmy bardzo ważne.
Brevemente volevo presentare anche con una fotografia dell'esterno a testimonianza dei grandi investimenti di queste aziende, una produzione che riesce a soddisfare in maniera eccellente quello che è il mercato interno, ma anche l'eventuale mercato estero.
I teraz na tym zdjęciu chciałbym pokazać pierwszą z firm, żeby pokazać ważność tych inwestycji dokonanych. I chciałbym powiedzieć też Państwu, że ta firma może zadowolić i rynek wewnętrzny, jak i zarówno rynek zewnętrzny, zagraniczny. Oprócz firmy Cavit
Abbiamo l'azienda Ferrari, spumanti,
mamy też firmę Ferrari wina musujące
Questa è la Vis.
To jest firma Lavis.
E questa è l'ultima azienda che vi andiamo a presentare oggi, Mezzo Corona. Ecco, quindi penso che anche queste immagini testimonino eh, quello che è la, le strutture, la modernità, gli investimenti, e adesso andremo ad assaggiare nel bicchiere anche quella che è la loro qualità.
I ostatnia z firm Mezza Corona. Zdjęcia, mam nadzieję, że pokazują bardzo jaśnie, jaka jest ważność i jaka jest w ogóle pokaźność inwestycji. I dzisiaj zobaczymy też w naszych szklankach, będziemy mieli świadectwo wielkiej jakości tych win.
Teraz mamy w kieliszkach wino najstarsze, wino produkowane od tysiąc dziewięćset drugiego roku. Mamy do czynienia z prawdziwym Blanc de Blanc, gdybyśmy chcieli to nazwać według klasyfikacji, którą możemy zastosować, jako że mamy do czynienia z winem musującym białym, produkowanym tylko i wyłącznie z białych odmian, czyli dokładnie z jednej Chardonnay. O takich winach mm, mówi się, że są bardziej sprężyste, prawda? Bardziej, powiedzmy, gibkie, mają w sobie więcej wigoru, więcej życia. Z drugiej strony są bardziej wymagające na pewno od pijącego, niosą sobie mniej przyjemno, mniej przyjemnej owocowości, którą wielu z nas w winach lubi, ale z drugiej strony potrafią pięknie oddać całą pracę, którą wykonał producent wina, winiarz, winogrodnik, ale także, ale także winemakerzy w piwnicach, w piwnicach firmy. Kiedy zajrzymy sobie do kieliszka, do czego Państwa oczywiście zachęcam i namawiam, a spojrzymy, na czym polega różnica, zobaczymy, na czym polega różnica przede wszystkim w produkcji win musujących metodą klasyczną, metodą tradycyjną najwyższej jakości, od win, które są produkowane bardziej, powiedzmy, pośrednimi metodami, które dają wina codzienne, mniej skomplikowane i mniej złożone. Mamy do czynienia z winem, które zawiera sobie nieprzerwany ciąg małych, drobnych, delikatnych bąbelków. Nasycenie wewnątrz takiej butelki, jak pewnie wielu z nas się orientuje, jest takie samo jak w oponie tira. Ciśnienie w środku to jest ponad sześć i pół atmosfery, więc czego możemy na pewno się spodziewać po tym winie, czyli trwałych, drobnych, delikatnych i subtelnych bąbelków, ale przede wszystkim pięknego odcisku, jaki zostawiło sobie na tym winie starzenie, fermentacja w piwnicy z osadem drożdżowym, który, jak wiemy, tak naprawdę jest tym clue, tym najważniejszym momentem, starzenie z tym osadem, najważniejszym winem, najważniejszym momentem, jaki wino musujące przechodzi. To właśnie wtedy zdobywa swoją kremowość, swoją konsystencję, ale z drugiej strony też wtedy zmienia swoje proste, owocowe smaki na te bardziej wymyślne, bardziej skomplikowane. Oczywiście nie mówimy już o prostym owocu. Zaglądamy do kieliszka i od razu atakują nas aromaty bardzo świeże, żywe, ale bardziej owocowe niż kwiatowe i bardziej kojarzące się z różnego rodzaju, powiedzmy, przyprawami, aromatami ziemistymi. W ustach wino jest pięknie kremowe, Smak jest trwały, przede wszystkim czysty, orzeźwiający. Wino zostawia bardzo przyjemny posmak, lekko goryczkowy, lek-, lekko migdałowy. Mamy niemalże wyjętą z podręcznika, prawda, skórkę, skórkę chleba i te aromaty jabłkowe, które na początku w winie bazowym, które jest dosyć lekkim, delikatnym winem, są bardzo, bardzo żywe i owocowe. Tutaj mamy do czynienia oczywiście z aromatami jabłek, ale już takich bardziej dojrzałych, przejrzałych. Można nawet pomyśleć o aromatach pieczenia. No i ta piękna migdałowa końcówka. To nie jest może e, marcepan, jak wielu chciało, natomiast jest to słodki owoc, słodki, słodki smak, słodki smak, smak migdału.